Dzień dobry, witam serdecznie. Bardzo przyjemnie mi jest, że mogę gościć w tak cudownym wydarzeniu i jako pierwszy w Polsce zapoznać się z nowościami i rebrandingiem marki ARKANA. Na pewno jest to cudowna marka. Dlaczego mówię, że cudowna? Ponieważ świadczą o tym efekty pozabiegowe, o jakich informują nas nasi klienci. Pracujemy, prowadzimy mały salonik w mieście Ostrowiec Świętokrzyski i każdemu z całego serca polecam współpracę z marką ARKANA. Przede wszystkim powinno zależeć osobom, które prowadzą takie salony kosmetyczne, na efektach pozabiegowych, jak i na pielęgnacji kompleksowej dla swoich klientów, pielęgnacji domowej. Taka pielęgnacja domowa na pewno potrafi zwiększyć te efekty pozabiegowe, a głównie przecież o to nam chodzi. Dziękuję serdecznie, zachęcam wszystkich, zapraszam serdecznie, oby więcej takich wydarzeń, więcej informacji i to, co mogę Wam polecić z całego serca, to jak najwięcej edukować swoich klientów. Jeśli oni będą mieli taką wiedzę na temat pielęgnacji domowej, na temat jakości Waszych usług, jakości kosmetyków, które proponujecie w swoim salonie, na pewno przekażą to kolejnym swoim znajomym, swoim rodzinom. Przez to Wasze firmy będą rosły w siłę. Dziękuję serdecznie.
No pięknie, logo nowe, troszkę, troszkę inne, będę musiała się przyzwyczaić, aczkolwiek zdecydowanie na tak, piękna prezentacja. No i nowe kosmetyki zachęcające, na pewno będę je wypróbowywała razem z klientkami w moim salonie.
Bardzo mi się podoba szata graficzna. Będzie bardzo ładnie wyglądała w gabinecie na półkach. <laughs>
Fajnie, cieszę się, że ARKANA idzie w stronę eko e, i w stronę nano nowoczesności.
Jest świetna, jeden z moich ulubionych zresztą kolorów. Będzie pasował do logo gabinetu. Generalnie klientki zawsze czekają na nowości, są wręcz nie mogą się doczekać, tak, żeby jakiś nowy zabieg móc sobie zrobić w gabinecie. Także myślę, że każdy, każdy nowy produkt będzie dużym atutem w, w firmie.
Nowy wizerunek jest bardzo nowoczesny, kojarzy mi się na pierwszy rzut oka z taką linią medyczną, ale uważam, że jest to e, dobre, e, ponieważ wzbudza takie zaufanie kosmetyków bardzo profesjonalnych, a właściwie takimi są.
Myślę, że to strzał w dziesiątkę, dlatego że jak nie idziemy do przodu, to stoimy w miejscu, więc jak najbardziej jestem na tak.
Fajnie, że będą też zmiany w samych kosmetykach, bo kolor też jest ciekawy, żywy, e, więc jak najbardziej bardzo pozytywnie odbieram.
Nowości podobają mi się bardzo, zwłaszcza linia pod oczy. Kolor, zmiana koloru to muszę się jeszcze oswoić, <laughs> ale wygląda to bardzo medycznie.